Skąd pochodzimy? Nawiązując do tego, co napisałem powyżej, już chyba powoli doszliśmy do tego, że wszyscy pochodzimy z tego idealnego świata, czyli po prostu z nieba. Tak, wszyscy kiedyś byliśmy w niebie. Bóg, stwarzając nasze dusze, zaopatrzył je jednak w coś jeszcze. W coś wspaniałego, a jednocześnie w pewnym sensie niebezpiecznego, w wolną wolę. Moim zdaniem, nie mógł postąpić inaczej, ponieważ bez wolnej woli bylibyśmy tylko bezmyślnymi wykonawcami woli Bożej, a Bóg byłby po prostu w pewnym sensie dyktatorem. Czy moglibyśmy być wtedy szczęśliwi? Może i tak. Ale Bóg, czy byłby do końca szczęśliwy, wiedząc, że uczynił z nas marionetki, pozbawione własnego zdania? Za bardzo nas kocha, dlatego dał nam wolność, choć zapewne wiedział, jak to się może skończyć. Przecież każdy z nas, jak już jest dorosły, też staje się niezależny od swoich rodziców, oczywiście pomijając wyjątki. Może podejmować samodzielne decyzje i rodzice już nie mogą, albo też po prostu nie chcą ingerować w nasze życie. Oczywiście, czasem próbują nas naprowadzać, coś zasugerować, podpowiedzieć, ale ostateczną decyzję i tak podejmujemy my. My, dusze, obdarzone wolną wolą i ogromnymi możliwościami kreowania, mogliśmy w niebie zrobić wszystko. Mogliśmy nawet opuścić niebo. I tak też się, niestety, stało. Po prostu opuściliśmy niebo z własnej woli lub za namową innych, większych dusz. Zapragnęliśmy z czystej ciekawości zobaczyć, jak wygląda życie poza niebem. Inne istoty, nazwijmy je wyższymi istotami lub wyższymi aniołami, które wyszły z nieba, posiadając szczególne możliwości kreacji, które otrzymały od Boga, postanowiły stworzyć swoje własne nieba na podobieństwo nieba oryginalnego. I tak też zrobiły. Te anioły nie były jednak tak idealne jak Bóg i nie posiadały takiej mocy i wiedzy, więc stworzone przez nie światy, siłą rzeczy też nie mogły być idealne. Na początku było naprawdę pięknie, prawie jak w niebie. I wszystkie dusze, które opuściły niebo, były dobre.
Mijały jednak długie lata, a te nowe światy, stworzone przez wyższe anioły, oddalone i odłączone od Boga i Jego energii, zaczęły powoli tę energię wytracać. Wszystko zaczęło się stopniowo psuć, zarówno w świecie materialnym, jak i duchowym. Tym samym, skoro zaczęło brakować energii do podtrzymywania tych nowych światów, trzeba było zacząć myśleć o jej uzupełnianiu. Uzupełnianie energii skutkowało tym, że te wspaniałe kopie nieba, w których początkowo panowała harmonia, zaczęły się stopniowo coraz bardziej rozsypywać. Wyższe istoty, które wyszły z nieba, po odłączeniu się od Boga, coraz bardziej traciły z nim bliskość. Zaczęła w nich narastać pycha i ego, które doprowadziły do tego, że sami ogłosili się bogami w stworzonych przez siebie światach. Pojawiły się rysy na czystych duszach istot, które wyszły z nieba, co zaczęło skutkować coraz większymi konfliktami pomiędzy nimi. Również nasza Ziemia i wszystkie planety, które znamy i których jeszcze nie znamy, cały nasz wszechświat, galaktyka Drogi Mlecznej, Andromedy i tym podobne. Jest właśnie dziełem tych dusz, które zapragnęły opuścić niebo, a nie samego oryginalnego Boga. Czyli wniosek z tego mógłby być następujący. Nasz najlepszy rodzic, który mieszka w niebie, nie stworzył naszego świata. Świat ten został wykreowany siłą myśli jego dzieci, wyższych aniołów, które próbowały skopiować niebo oryginalne. Te wyższe anioły, podobnie jak my wszyscy, to również dzieci Boga. I tu pojawia się problem. Jak już to sobie w końcu uświadomimy, co może nam zająć czasami wiele, wiele lat, zadamy sobie pytanie, co teraz? Co my ludzie powinniśmy teraz zrobić? Dokąd powinniśmy pójść? Skoro ten świat nie jest dla nas wystarczająco dobry i bezpieczny, to fajnie byłoby wyrwać się stąd. Ale jak i dokąd?